Jak to się nazywa?
No nie nazywa się w ogóle.
A to się powinno nazywać źródełkiem świętego Jakuba.
Szlak prowadzi, tam to chyba.
Szlak prowadzi. Ale pięknie. I to potem dalej płynie tam do tego.
Jak są brzuszki? Są brzuszki jakieś?
Tam co, nie wchodziłam tam dalej. Na razie nic tu nie ma.
Nic nie ma.
Za sucho.
Dzień dobry.
Za sucho jeszcze.
Aha, i tu się to źródełko.
To jest wszystko, nie zrobisz. I tu ludzie sobie nabierają.
No, bąki gryzą. Bąki dwa mieszkańcowe.
I zobacz, tu ładnie obmurować, zrobić taką ale kapliczkę wypływającą wodę.
No, kapliczkę zrobić. No, źródło świętego Jakuba tylko.
Tu szlak prowadzi, stąd wychodzi, widzisz, jest leszczaka żółta.
Tylko i wyłącznie.
Idzie się tam dolinką.
O, jest strzałeczka. Jesteśmy na szlaku świętego Jakuba. To jeszcze jest w Rogoźniku. Siemano jest za chwilę tutaj, no nie?
To rogoźnik.
A dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego, dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwunastego roku. Mhm. Pięknie tutaj jest, no pięknie. Troszeczkę trzeba by to, ale niewiele, oczyścić.
No, czy oczyścić ten. To wyjdźmy tu wyżej, zobaczymy.
Mhm.
I tu będzie chodzić taką aleją leśną.
No super. No pięknie. To są dęby. To są... A jak są same dęby, to jesteśmy w Dąbrowie. A wygląda na to, że są same dęby.
To prawdziwki powinny być tu.
A tu trochę...
Bomba.
No, zaczyna lać.
No i strzałka.
Strzałeczka. No tak parę minutek, żeby nakręcić, jak tu jest pięknie, no nie?
Chyba ten filmik to może być, wiesz, takim prawdziwym zwieńczeniem tego dzisiejszego dnia i tego odpustu. Bo jesteśmy na, na drodze. I już coś nowego się jakby wyłania.
To jest więcej tych źródeł jest, nie wybijają chyba.
Czyli to więcej jest, tak?
No.
Tutaj
Ale zanurz sobie rękę i, i napnij to zobacz.
lodowata. No to już wyłączam, bo już